Cześć, z tej strony Łukasz Kazimierczak, Audio Plus, dział projektów i instalacji. Jesteśmy na targach I S E dwadzieścia cztery i stoimy przy bardzo ciekawym zestawie głośnikowym, o którym wam, chciałbym wam trochę powiedzieć pod warunkiem, że macie trzy do czterech godzin, żeby posłuchać, bo to nie jest konwencjonalne rozwiązanie. To jest L dwa, nowa historia w ogóle L-Acoustica, który swoją drogą obchodzi właśnie czterdziestolecie, brawo. I znamy L-Acoustica z serii K, czyli z takich urządzeń jak Kiwa, Kara, K jeden, K dwa, K trzy i otwiera się nowa seria, seria L. To jest urządzenie L dwa, występujące w dwóch wersjach, L dwa i L dwa D, które wisi tam, ale ciężko je ujrzeć pod światło. E, I co to jest? Czy to jest zestaw głośnikowy? Tak. Czy to jest grono głośnikowe samo w sobie? Tak. Czyli to jest jeden wielki moduł line array złożony tak naprawdę z czterech osobnych modułów line array. Pierwszy moduł, drugi, trzeci, czwarty. Każdy moduł jest wyposażony w podwójny przetwornik dziesięciocalowy, czyli tu mamy dziesięć cali, tu mamy dziesięć cali i w każdym module mamy, e, dwa przetworniki wysokotonowe, e, trzycalowe, czyli w sumie osiem dziesiątek, osiem trójek, ale to nie wszystko, bo mamy jeszcze głośniki ukryte tu po bokach, e, zestawu, po dwa na stronę, czyli mamy jeszcze do tego dwie dwunastki po każd-, z każdego boku, dwadzieścia przetworników. Co ciekawe, grill głośnikowy jest też z tyłu, co już wielu kojarzy, że chyba to urządzenie potrafi w kardioidę, a nawet w superkardioidę. E, no, jest to pomysł na to, żeby grać nawet w małych częstotliwościach w kierunku widowni, a nie w kierunku takim, którego nie chcemy, czyli w kierunku sceny albo w kierunku zabudowań. Czyli jest to rozwiązanie, które nie tylko nagłaśnia widownię, ale też nie nagłaśnia całej reszty. Pojedynczy zestaw ma maksymalny S P L sto pięćdziesiąt jeden. Po co aż tak dużo? To jest moje pytanie do was. Jeden moduł ma sto czterdzieści siedem decybeli i robi to wszystko przy paśmie zaczynającej się od czterdziestu pięciu herców. czterdzieści pięć herców to są okolice zestawu niskotonowego, nie wiem, piętnastocalowego, więc możemy myśleć o L dwa pod kątem budowania gron głośnikowych. Możemy te zestawy łączyć ze sobą. Są takie cztero, e, czteropunktowe, e, zawiesia, czyli łączymy jeden moduł L dwa z, e, z drugim. Pod, na dole możemy zaczepić jeszcze L dwa D i ten moduł, e, ma, może mieć sto dziesięć stopni propagacji poziomej, bardzo szeroko, ale jak se tutaj naciśniemy, To mamy, akurat teraz mamy dziewięćdziesiąt stopni niesymetrycznie, czyli gramy paczką bardziej w prawo niż ona wisi. Możemy to zrobić odwrotnie, w drugą stronę. Możemy też zrobić tak. E, czyli mamy ten falowód znany też z poprzednich serii, e, znany już z Kary, znany z Arxa dziesięć, z Arxa piętnaście czy z A dziesięć, z A piętnaście, czyli ta technologia zmiany kąta propagacji. Natomiast w pionie ta paczka ma całe dziesięć stopni. Natomiast ten drugi moduł L dwa D, który wygląda podobnie, ale jednak trochę inaczej, w przekroju jak bomba lotnicza, e, ma sześćdziesiąt stopni. Czyli L dwa może nam posłużyć do budowania bardzo dużych gron, pod jakieś zastosowania festiwalowe, ale możemy też o L dwa pomyśleć jako o systemie. Jedna paczka na stronie, akurat nie ta, bo ta ma dziesięć stopni w pionie, ale ta wyżej, która ma sześćdziesiąt stopni w pionie. Czyli to jest zestaw głośnikowy i grono głośnikowe w jednym. Jak to napędzić? E, bardzo prosto, jednym kabelkiem, ale jednym kabelkiem, który ciągnie ze sobą w sobie szesnaście linii głośnikowych, e, czyli napędzamy to wzmacniaczem L A siedem szesnaście w wersji instalacyjnej albo w wersji rentalowej jest ten wzmacniacz. To jest wzmacniacz, który ma szesnaście kanałów po zaledwie tysiąc trzysta watów, kanał w wielkiej obudowie dwa U. E, jedna paczka, jeden wzmacniacz. L dwa to jest no, świetne, e, świetna rzecz do e, systemów typu LISA, bo o czym nie powiedziałem? Powiedziałem, że może mieć siedemdziesiąt stopni, może mieć dziewięćdziesiąt, może mieć sto dziesięć, ale w module L dwa D ma do stu czterdziestu stopni propagacji poziomej, więc naprawdę szeroko. Ktoś powie właśnie, że e, no duże to, ciężkie to, waży sto pięćdziesiąt kilo. Można powiedzieć, że ma rację, a można po-, powiedzieć, że się ta osoba absolutnie myli i że ten zestaw głośnikowy jest tak naprawdę bardzo mały i bardzo lekki, bo to są cztery liniówki w, jedne, w jednym opakowaniu. To jest system porównywalny, nie wiem, z czteroma K dwa, gdzie cztery K dwa będą miały na wysokość pewnie tyle, będą ważyły, nie chcę teraz skłamać, wymyślać, ale na pewno powyżej dwustu kilo, gdzie to waży sto pięćdziesiąt. Więc to jest bardzo nietypowe rozwiązanie, w którym sto pięćdziesiąt kilo to jest lekkie, a taka obudowa to jest coś bardzo małego. E, można to zamaskować też, e, w, e, w rozwiązaniach instalacyjnych ładną maskownicą, która jest też powierzchnią projekcyjną, więc możemy zrobić na tym mapping. Wrzućcie to w s-, program do symulacji i sami zobaczcie, co to potrafi, bo potrafi bardzo, bardzo dużo i no, nie możemy się doczekać na pierwszą L dwa w Polsce. Dziękuję.